Dzisiaj obchodzimy święto podwyższenia krzyża w takim dość dziwnym momencie. Dziwnym to znaczy, jeszcze jest trochę czasu do, do Adwentu, a tym bardziej do, do Wielkiego Postu, kiedy to właśnie w jakiś sposób szczególny będziemy adorować krzyż, będziemy rozważać tajemnice męki pańskiej. Ja tutaj we wrześniu, dwa tygodnie po rozpoczęciu nauki przez uczniów, również pewnie po zakończeniu urlopu przez wielu z nas obchodzimy święto podwyższenia krzyża w okresie zwykłym. Myślę, że to taki dar od Kościoła dla nas, żeby pamiętać o właśnie w codzienności, w, w, w zwyczajności, w takich zwykłych obowiązkach przypomnieć sobie o źródle naszego zbawienia żeby popatrzeć, popatrzeć na krzyż: że Jezus umiera za każdego, że On nie wartościuje Ty masz bardziej pod górkę, Ty masz mniej. Nie, On. Przychodzi do nas jako Zbawiciel, ten, który oddał życie na krzyżu w, tej, w tym życiu, w tej codzienności, jaką mamy. Tutaj w tej przeżyźnie dnia, może w tych zmaganiach zwykłych pracy, nauki teraz w połowie września, kiedy, kiedy można powiedzieć, rozkręcamy się, rozpędzamy się po, po czasach przerwy urlopu. Bóg umiera na krzyżu za każdego z nas i dzisiaj poświęćmy tę chwilę, żeby popatrzeć na krzyż, żeby uwielbić Jezusa. Który, który właśnie po to przyszedł na świat, aby nas zbawić.